Witajcie, to znowu ja po bardzo długim czasie, Dedek Polek. Coś trochę taka długa ta nazwa, ale nie przedłużając, dzisiaj gram w Robloxa. I przechodzę sobie jakieś tam obby szkolne chyba. No, nagrałbym wam coś ogólnie z Fortnite'a. Tylko że jest coś dziwnego. I gdy tylko włączam Fortnite'a na słuchawkach, tak jak teraz mam, to Fortnite'a nie słychać. Gra tak jakby nie istnieje tam. A tutaj wszystko działa, jest dźwięk i nagrywam dla was film. Możecie pisać oczywiście też swoje niki w komentarzach. To możemy spotkać się gdzieś na Discordzie i będziemy mogli razem zagrać. I pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję i lajka. A więc przechodzimy. O. Okej, kumam. No, dobra. Trochę głupie to było, ale no cóż, tak bywa. Hopsa. O, idealnie. <laughs> Okej. Okej, a, dobra. Pewnie jesteście też ciekawi, czemu nie było tak długo tego filmu. I na to wam nie odpowiem, bo sam nie wiem. <laughs> Przez wakacje nic nie nagrywałem. Kiedy już się skończyły wakacje, to też nie. Dopiero teraz sobie pomyślałem, że nagram dla was film. No i właśnie w ten sposób przechodzę właśnie teraz ten parkour. Za jakiś czas będę też dla was nagrywał shorty. To będzie pewne rozwinięcie mojego kanału.
Przepraszam. O! Bo miałem bardzo głośno grę ustawioną. Musiałem sobie ściszyć. Nie kumam. Czy to jest takie samo? Tak, niestety tak. Co? Przecież ja siedziałem na tym krześle już. No dobra. Dobra, dobra. To lecimy z tym koksem. Aha, no. Okej. Okej, okej. Mhm. Rozumiem. Jakby. Okej. O! Nawet mądre, ale przydałoby się, żeby teraz ci wykonawcy tej gry nie byli tacy mądrzy. To byłoby na pewno trochę miło, gdyby można było sobie skrócić to chodzenie. Hopa. Hyc. I pyk. Pewnie niedługo nagram też coś z cinkciarzem, więc pamiętajcie, żeby codziennie sprawdzać YouTube'a. Nie, no serio. Serio. Aha. I jeszcze na dobitkę takie. No dobra. Nie lubię tych zmieniających się ludzie. O. Okej. Okej.
Co? Nie kumam. Nie wiem, gdzie ja mam iść. Ha, bo tam są drzwi. Jestem taki ślepy. Też może pamiętacie mój odcinek z GTA. Z tych przygotowań w online. I muszę się wam pochwalić, że przeszedłem GTA, tylko że no na fabularnym, bo gdzie indziej by miało to być. I jestem trochę, tak mówiąc, bogaty. I też muszę wam powiedzieć, że u mnie zamiast, w sensie nie chcę wam spoilerować, ale u mnie zginął Michael. Niektórzy zrozumieją, a niektórzy nie. Czemu to się tak świeci? Czemu te cukierki się spawnują w takim gównianym miejscu? Aha, dobra, kumam. Kartki mnie pocięły.
Nie pytajcie, jestem trochę za głupi na takie rzeczy. Dajcie mi spokój. Among Us. Tu, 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 tu. Bez taki. Okej. Super. Super. Ej, ludzie, przecież pokazuję, że mam za free. No super. Jezu. Dajcie mi spokój już. No. Uciekłem z budy w końcu. Dobra, niebieski to jest dobry kolor. Albo nie. Czerwony. No, czerwony. Teraz żółty. Teraz niebieski. Albo nie. Ostatni poziom. Ludzie. Szanujmy się. Pozbieram sobie od razu te cukiereczki. Teraz czerwony. No, wiedziałem. Co to jest? O, grappling hook. Piękne. Wystroimy się w coś. O, oczywiście. XD. Co to jest? Ciekawe. A co to jest? No i takim trochę dziwnym akcentem kończy się ten odcinek. Żegnam.